Byłam w ogóle pracownikiem socjalnym, który pracował w rejonie i mój ostatni rejon to było też to podwórko. Często jest tak, że tu jest dość duża rotacja tych osób, ale są też osoby, które tu mieszkają latami. I pomimo tego, że mieszkały tu latami, to one cały czas myślały, że gdzieś stąd wyjdą, a w zasadzie nie miały takich perspektyw, nie miały takich możliwości finansowych, ale cały czas brały to miejsce jako przeczekanie. I ja myślę, że dlatego też tutaj tak wyglądało, jak wyglądało, bo nikt nie traktował tego jako swojego miejsca na ziemi. Ja bym chciała, żeby oni się tu czuli jak u siebie. W rozmowie z nimi oni sami mówili, że tak się czują na boku, że są źle postrzegani przez innych mieszkańców miasta. Nawet w naszej lokalnej gazecie ukazał się taki artykuł, który jak gdyby naznaczał tych mieszkańców, określając to miejsce gettem.
Wielkie oczy robią i my gorsi by byli.
Tak jakoś dziwnie nas odbierają, dokładnie.
Nie zgadzając się z tym, część mieszkańców poprosiła jeszcze raz tą gazetę i przedstawiła swój punkt widzenia na to miejsce.
Żeby przekonać innych ludzi z innych osiedli, że no nie jesteśmy tak zwaną 13.
Tak.
dzielnicą, jak nas wcześniej opisywano w gazetach.
Tak jak ono.
Mając na uwadze to, że był ten artykuł, czyli jak gdyby sami doszli do wniosku, że coś trzeba tutaj zacząć robić innego, bo nie pasuje nam to, że jesteśmy tak postrzegani, jak jesteśmy. Stwierdziłam, że warto byłoby na początek zacząć tutaj z nimi. Też nie ukrywam, że pomyślałam, że mi będzie łatwiej, już znając tych ludzi troszeczkę.
No więc mówię, że tutaj tu postawić i resztę, o, to co się da, więc mówię, że nie można.
W momencie, jak zaczęliśmy z mieszkańcami pracować, już przygotowując tą mapę zasobów, okazało się, że dla wszystkich tu mieszkających, nieważne czy posiadają dzieci, czy ich nie posiadają, ważne są właśnie dzieci i że oni chcieliby coś robić na początek dla nich. I zaczęliśmy powoli, zawiązało się partnerstwo. Myślę, że też to osoby dowartościowało to, że faktycznie były potraktowane poważnie, że miały wpływ na to, co tu się będzie działo i miały możliwość zaprezentowania swojego pola widzenia tego podwórza. Tu w ogóle to podwórze, to jak ono wygląda teraz, no to jest zmiana, jak dla mnie, myślę, że dla mieszkańców też, no 100%. I też myślę, że ci mieszkańcy wtedy inaczej patrzą na pracownika socjalnego, nie traktują go jako urzędnika, tylko no, jako osobę, która interesuje się też całokształtem tego wszystkiego.
Ja myślę, że oni są już w tej chwili szalenie otwarci, bo takie pierwsze wejścia nasze tutaj to był taki straszny opór, że tak powiem, i oni wręcz chowali się po klatkach, nie za bardzo chcieli z nami rozmawiać. Natomiast w tej chwili wystarczy, że wejdzie się na osiedle, na to podwórze i już wychodzą osoby, które chcą porozmawiać, chcą o coś zapytać, prawda? Oni czują, że my jesteśmy przyjaźnie do nich nastawieni i już nie mają tego typu takich oporów, takiej bariery nie ma w porozumiewaniu się między nami.
Ja myślę, że to jeszcze jest potrzeba dużo czasu, bo to są tak naprawdę takie początki tej pracy z nimi, przynoszą już efekty i takie namacalne. Myślę, że to, co jest fajne też, to to, że coraz więcej ludzi angażuje się w to wszystko, że na zebraniach, jak organizujemy spotkania takie obywatelskie, to coraz więcej mieszkańców na nie przychodzi, że nie przychodzą już teraz tylko kobiety, że wychodzą na te spotkania też mężczyźni. Szukają swojego miejsca na ziemi. Pani Patrycja, pani Ewa i część innych dziewczyn zastanawia się nad utworzeniem spółdzielni socjalnej. No to jest już inny sposób w ogóle postrzegania, to są inni ludzie niż byli na początku, nie? I ja myślę, że to jest ogromna zmiana w ludziach, którzy latami korzystali z systemu pomocy społecznej. I mi to dużo dało i tym ludziom, bo to nie jest tak, że to oni się tylko zmieniają, bo ja też się zmieniam, pracując tutaj z nimi, będąc z nimi.
Przychodzi godzina 16, zbiórka.
Zbiórka, przeważnie u mnie pod szopką.
Nasza kierowniczka jak wyjdzie, królowa tronu, no to my za nią.
Ryknie. No i ona ustawia wszystkich dookoła.
To my jak pionki za nią lecimy.
No bez przesady, nie jestem taka zła chyba, nie?